Chudy chłopak zamienił swoje ciało w ogromny kamień. Potem zrzucono na niego ciężki samochód, a on bez trudu go zatrzymał. Nauczyciel był zachwycony i przepuścił go dalej. To była magiczna szkoła, w której każde dziecko rodziło się z inną mocą. Nawet szkolny autobus nie jeździł po drogach, lecz latał w powietrzu, aby zabierać dzieci do szkoły. Niektórzy chłopcy, aby oszczędzać pieniądze, przylatywali sami. Właśnie wtedy Jack miał swój pierwszy dzień w szkole. Największymi rozrabiakami byli dwaj uczniowie. Jeden potrafił rozciągać ciało jak guma, drugi, gruby chłopak, potrafił w minutę przebiec tysiąc okrążeń. Nauczycielka powiedziała nowym dzieciom, że to szkoła magii, gdzie nie obowiązują żadne zasady. Na początek każdy miał przejść test. Po tych słowach zniknęła zaklęciem. Pojawił się nowy nauczyciel, który miał przeprowadzić egzamin. Najpierw wezwano bardzo chudego chłopca, wyglądającego jak wydmuszka, lecz gdy zmienił swoje ciało w twardy kamień i z łatwością utrzymał ciężki samochód, wszyscy byli w szoku. Został zaliczony. Potem przyszła kolej na innego chłopca. Uwielbiał czerwoną ostrą przyprawę i nagle sam zamienił się w czerwoną pastę chili. Nauczyciel również go przepuścił. Następny uczeń tylko splunął na ścianę. Nauczyciel chciał go odrzucić, ale wtedy chłopiec pokazał, że jego ślina działa jak kwas. Został zaliczony. Kolejny chłopak był niezwykły. Potrafił przybrać identyczny wygląd nauczyciela. On także przeszedł. Na końcu nauczyciel wskazał Jacka. Jack wyszedł bardzo zestresowany. Powiedział, że jedyne co potrafi to latać. Gdy zrzucono na niego samochód, nie zdołał go zatrzymać. Próbowano sprawdzić jego zdolność latania, ale nie udało mu się wzbić w powietrze. Nauczyciel uznał Jacka za najgorszego, bez żadnej mocy. Wezwano nawet lekarza, aby sprawdził jego zdolności. Lekarz powiedział, że powinien odejść ze szkoły, bo nie ma żadnej magii. Porównał go do zwykłego kierowcy autobusu. Ale ojciec Jacka posiadał specjalną supermoc. Był kiedyś w Avengers i zdobył wielką sławę. Opowiedział Jackowi wszystko, lecz chłopak niewiele zrozumiał. Pewnego dnia podczas obiadu Jack niósł jedzenie. Dwaj rozrabiacy postanowili się zabawić. Jeden wydłużył rękę i przewrócił go. Jedzenie spadło na najbardziej wybuchowego ucznia. Ten wściekł się i ruszył na Jacka, aby go przestraszyć. Jack był przerażony. Odbił jego atak talerzem i schował się pod stołem. Chłopak atakował ogniem, a Jack był w pułapce. Wtedy jednak ogarnęła go złość. Podniósł stół wraz z przeciwnikiem. Wszyscy byli zaskoczeni. Nawet dziewczyny oniemiały. Jack rzucił nim o ziemię. Publiczność biła brawo, ale napastnik jeszcze bardziej się rozgniewał. Jack wymierzył cios i posłał go wprost do pokoju nauczycielskiego. Słaby Jack bez trudu pokonał ucznia z supermocą. Wieczorem, gdy wrócił do domu i otworzył drzwi, te pękły i zostały mu w rękach. Jego moce zaczęły się ujawniać. Rodzice byli szczęśliwi. Jack bez wysiłku podniósł nawet swoją mamę. Od tej chwili Jack stał się super power boy.